Proszę Państwa, wyobraźmy sobie, że znajdujemy się w redakcji Pisma dla Kobiet. Kto najlepiej zna kobiety? One same? Nie sądzę. U nas nawet naczelny jest facetem.
I co, jest już?
Nie ma.
Jak nie dajesz rady, sieroto, to się zwolni.
Jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No nie wydaje mi się. Na początek takie pytanie. Który baran do poprzedniego numeru dołączył płytę z kolendami? Mógłbyś mi powiedzieć, synku, kto słucha kolęd w maju?
Ja słucham?
Świetnie, mam nadzieję, że jest więcej takich wrażliwych Polek jak ty. Co się cieszysz, panie fotografie? Kto to jest?
Nie wiem.
No właśnie, 60 tysięcy naszych czytelniczek nie wie, kto to jest. A propos czytelniczek, Cichopek brała ślub. Kto był?
Ja byłem.
Świetnie, co napisałeś?
Proszę.
Co znaczy, że była wspaniała zabawa, wszyscy się świetnie bawili?
No normalnie, jak na weselach czamba i do przodu sam tańczyłem z panią Kasią. Normalnie noga i...
Człowieku, ty mi masz napisać, że tam się bili, szarpali, że ona na własnym ślubie płakała. To Polki chcą czytać.
Ale tak nie było.
W dupie mam, jak tam było. Tekst masz poprawić. Aha, i napisz mi jeszcze, że Phil się rozpadł.
To już będzie przesada.
Przesada to będzie, jak się kombi rozpadnie.
Szefie, mam ciekawe zdjęcie.
Kto to jest?
Jakiś pijak się wywrócił, to zrobiłem, nie?
No i dobrze, tylko rozmasz twarz i napisz: wojewódzki przedawkował. Słuchajcie, do następnego numeru musi być coś o gliniarzach. Wiecie, teraz te wszystkie seriale, wiecie, babeczki to...
O.
No, wywiad z Grabowskim masz?
Ale on nie jest policjantem.
A ty nie jesteś dziennikarzem, a pracujesz w redakcji.
A młody miał z Lindą rozmawiać.
Rozmawiaj z Lindą?
Nie chciał ze mną gadać.
Się nie dziwię.
Ale ja się nie pytam, czy chciał z tobą gadać, tylko czy masz wywiad, tak?
No nie ma rozmowy, nie ma wywiadu. <laughs> Nie, przecież.
Nie ma wywiadu, nie ma pensji, nie? Przecież. Po spotkaniu pójdziesz do pani Aldony i weźmiesz sobie szablony wywiadów i porozmawiasz sobie z panem Lindą w kąciku.
A, szefie! Dzwonił jeden koleś, mówi, że ma tanio na zbyciu 500 metrów rury PCV. 5 centymetrów średnica.
Panowie, to dobry temat. Burza mózgów, proszę.
Ja wiem.
Proszę bardzo.
Potniemy je na małe, cieniutkie krążki i do następnego numeru dołączymy jako kolczyki albo bransoletki.
Brawo! Można?
Super. No.
Można?
Awans.
O tu.
Będą z niego ludzie, no.
Tak, tak. A do następnego numeru panele podłogowe. A co?
Nie, do następnego numeru kupimy tak jak dwaj kretyni 20 tysięcy czajników.
To był bardzo dobry pomysł.
Ta, czajniki do gazety, idealne po prostu.
Na każdym było nasze logo.
Na czoło se pieprznij to logo.
Nie za takie pieniądze.
Szefie, a co z ogłoszeniami drobnymi?
Jak mamy, to dajemy.
Mam jedno.
Proszę.
Ciepłą posadkę obejmę. Michał Listkiewicz.
Ta, gorącą sprzedam, Grzegorz Lato. Nie, babeczki nie lubią sportu. Babeczki lubią...
Diety.
O.
O, odchudzanie babeczki lubią.
Dokładnie.
Romek, napiszesz dietę.
No ja nie znam żadnej diety przecież.
To widzę, bo ciągle żresz. Ale napisz, nie wiem, co może odchudzać?
Buraki.
O, że buraki odchudzają.
Pastewne.
O, właśnie.
Albo takie jak szef.
O, i ten, i... No co się cieszycie, buraki odchudzają, tak? No to napisz, że są dobre na celulitis, na włosy, niech sobie z tego jakieś napary robią,
Tak, tak. O.
Maseczki.
sałatki, jakieś ciasto z
Wcierają w nogi.
Hot dogi.
burakami, o, hot dogi z burakami dobre.
Na przykład.
Tak.
I ten, i...
I plakat.
O, mroczkowie.
W burakach! Burak.
Jak szef.
I zaraz zeżresz tą gazetę. Dobra, nie ma czasu, idziemy rozładować tira. Jest pełen różowych japonek do czerwcowego numeru, proszę.
Nie.
Odbierz.
Halo, redakcja Kobiety, telefon zaufania, tak, słucham? Tak, tak. Niech pani nie skacze. Niech pani nie skacze, momencik. Co? Kobieta stoi na dachu swojego domu i mówi, że skoczy, bo Krzysiu z M jak miłość nie żyje.
Wypad.
Jeju, jeju.
Halo, halo. Proszę pani, niech się pani nie wygłupia, niech pani nie skacze. Niech pani sobie przełączy na TV Polonia. On w powtórkach tam jeszcze żyje.